Witam dzisiaj o właściwościach, składzie nasion konopi, siemia konopnego. Oczywiście mowa tu o nasionach konopi siewnej i jakie są te właściwości, co znajduje się właściwie w tych nasionach. Po pierwsze, idealny stosunek kwasów tłuszczowych omega-6 do omega-3, czyli 3 do 1. Dzięki temu omega-3 nie jest po prostu ich za dużo. A wiemy, że omega-3 to lepsza praca naszego serca, układu krwionośnego, to też zdrowsze stawy, ładniejsza skóra, sprawniej działający układ pokarmowy. Te tłuszcze, te kwasy tłuszczowe są bardzo dla nas ważne. No wystarczy spojrzeć na byle jaką reklamę reklamującą czy to kwasy omega-3, czy też inne kwasy tłuszczowe, czy też mówiące o ich stosunku. No to choćbyśmy to podzielili przez 10, to i tak wiemy, jak one są ważne. Dalej mamy błonnik pokarmowy, czyli coś, co jest niedoceniane niestety, a bardzo ważne. Błonnik pokarmowy to lepsza praca układu pokarmowego, sprawniejsza gospodarka węglowodanami i tłuszczami. Musimy pamiętać, że ten nasz układ pokarmowy, to jak on działa, jak przyswaja te substancje pochodzące z żywności, jak radzi sobie z tym, co z nich pozostaje, jest bardzo ważny dla naszego stanu, dla naszego organizmu, dla naszego ciała. A błonnik pokarmowy w odpowiedniej ilości jest czymś nieocenionym i potrzebnym, wymaganym, żeby ten nasz układ pokarmowy działał tak jak trzeba, w sposób prawidłowy. Następnie mamy całkiem sporo magnezu, wapnia, żelaza, cynku, witaminy E. Oczywiście są to elementy, które są potrzebne naszemu organizmowi, żeby skutecznie mógł działać. Kiedy mowa o nasionach konopi, o siemiu konopnym, mówimy też o oleju, który pomaga też przy problemach skórnych, przy regeneracji błon śluzowych, zmniejsza ryzyko podrażnienia, jest też naturalnym filtrem przeciwsłonecznym, świetnie też wpływa na kondycję włosów, poprawia ich jakość, poprawia ich stan. Do tego źródło bardzo fajnego białka, bardzo dobrze przyswajalnego, jak na białko roślinne, pełnowartościowego, czyli zawierającego wszystkie te potrzebne nam aminokwasy, a do tego nie mające tak przez niektórych strasznego cholesterolu. Do tego funkcja nawilżająca, regenerująca skórę. Czyli cała masa fajnych, pozytywnie wpływających na nasze ciało składników, czy też chodzi o kwasy tłuszczowe omega-3, czy też chodzi o to fajne białko, czy też jeśli mowa o błonniku pokarmowym, o witaminach, o minerałach, czyli siemię konopne jest czymś fajnym, czymś, co warto wrzucić do swojej diety, ponieważ efekty, rezultaty są pozytywne i mogą nam świetnie pomóc w zachowaniu odpowiedniej kondycji. To, jak można stosować, jak należy stosować siemię konopne, nasiona konopi w innym materiale, który już jest albo się pojawi na tym kanale, na który serdecznie już teraz zapraszam. A teraz zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, opublikuj, udostępnij, podziel się, pokaż znajomym, wrzuć na swoje portale społecznościowe, oceń, skomentuj, doskonale wiesz, co możesz zrobić. Spójrz też na inne materiały, czy też na inne moje kanały. Linki znajdują się w opisie. Do usłyszenia ponownie.